Czyste powietrze dla Buska-Zdroju. Pod takim hasłem piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w Buskim Samorządowym Centrum Kultury odbyła się konferencja. Uczestniczyli w niej między innymi przedstawiciele Polskiej Akademii Nauk, Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pracownicy Urzędu Miasta i Gminy w Busku-Zdroju, Komunalnego Związku Ciepłownictwa Ponidzie oraz przedstawiciele biznesu, mieszkańcy i młodzież szkół średnich. Z wystąpień prelegentów można było dowiedzieć się, że Busko-Zdrój jest jednym z dziesięciu uzdrowisk na czterdzieści pięć w Polsce, w których prowadzony jest stały monitoring stężenia zanieczyszczeń w powietrzu. Mierzone zanieczyszczenia w większości przypadków mieszczą się w wyznaczonych normach, jednak głównym źródłem powstawania pyłów zawieszonych jest spalanie węgla.
Chcę w ten sposób pokazać, że również w przypadku średniej rocznej pyłu P M dziesięć, średniej rocznej pyłu P M dwa i pół oraz benzoalfapirenu na stacji w Busku-Zdroju rzeczywiście stężenia są niższe niż w pozostałej części województwa.
Wśród dziesięciu uzdrowisk badających stale poziom sanitarny powietrza Busko-Zdrój plasuje się w połowie stawki. Większe przekroczenia notowane są w uzdrowiskach takich jak na przykład Szczawno-Zdrój czy Ciechocinek. Wszędzie jednak udział emisji związanej z ogrzewaniem indywidualnym budynków jest podobnie wysoki i wynosi ponad osiemdziesiąt pięć procent całkowitej emisji.
Wiem, że gmina robi naprawdę dużo w tym kierunku, w kierunku termomodernizacji budynków, wymiany kotłów. To, że jest zamknięta dla ruchu drogowego, tam, tam zrobiony deptak, to też jest naprawdę bardzo, bardzo dobra rzecz. Tylko że sama gmina, i my wiemy, gminy, nie mówię o Busku, mówię w ogóle o gminach uzdrowiskowych, nie ma narzędzi prawnych, z wyjątkiem kar i grzywn, żeby zmusić osoby indywidualne do zmiany sposobu ogrzewania domów.
Przedstawiciele Urzędu Miasta przypomnieli także uczestnikom, z jakich źródeł mogą pozyskać dodatkowe środki na wymianę pieca, a także o tworzeniu gminnych programów, takich jak ten, który działa w Busku od prawie dwóch lat. Idąc za słowami Magdaleny Kuchcik z Instytutu Geografii i Przestrzennego Zagospodarowania Polskiej Akademii Nauk, ważna jest też zmiana świadomości ludzi i edukacja ekologiczna od najmłodszych lat, bo przecież to, co spalamy, truje nas samych, spadając tuż przy naszych domach. Pamiętajmy o tym kolejnej zimy.